Pewien mistrz murarski pracował wiele, wiele lat w wielkim budowanym, budowlanym przedsiębiorstwie. Kiedyś otrzymał zamówienie na wybudowanie wspaniałego domu, powiedzielibyśmy willi, według własnego projektu i uznania. Mógł wybrać najpiękniejsze miejsce na ziemi i nie musiał się przejmować absolutnie żadnymi kosztami. Prace rozpoczęły się natychmiast. Jednak po pewnym czasie uległ pokusie, że może użyć materiałów budowlanych jakiejś drugiej, trzeciej kategorii. Potem pomyślał, że może zatrudnić mniej wykwalifikowanych pracowników i w ten sposób zatrzymać dla siebie w ten sposób oszczędzone pieniądze, myśląc, że tak naprawdę przecież nikogo nie krzywdzi. Kiedy dom został ukończony, w czasie wydanego na tę okoliczność przyjęcia, wręczył swojemu dyrektorowi klucze od wybudowanej posiadłości. Dyrektor jednak zwrócił mu je natychmiast i uśmiechając się powiedział: ten dom jest naszym podziękowaniem dla Ciebie za rzetelną, wieloletnią pracę dla naszego przedsiębiorstwa. Niech będzie wyrazem naszego poważania i szacunku. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, możemy tylko pomyśleć przez chwilę, co poczuł, co myślał ten człowiek, który uświadomił sobie, że tak naprawdę oszukał sam siebie. Możemy obrazowo powiedzieć, że każdy dzień naszego życia to układanie kolejnych cegieł w budowli naszego życia. To, jak to robimy, zależy w większości od nas samych. Nasze dni są cegłami, którymi budujemy dom naszej przyszłości. Rekolekcje to czas, który miał nas przygotować. Wielki Post to czas, który miał nas przygotować, ma nas przygotować do przeżycia największej tajemnicy naszej wiary. Misterium Paschalnego, czyli misterium męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
I ten właśnie czas miał nam pomóc i ma nam pomóc w tym przygotowaniu, ale również przypomnieć nam jedną zasadniczą prawdę. Mianowicie, że to ty, siostro i bracie, i ja, każdy z nas jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie. Jeżeli chcemy być już szczęśliwi tu na ziemi, mimo różnych trudności oczywiście, ale w poczuciu pokoju, szczęściu, to o to szczęście trzeba nam walczyć. I nikt i nic nie może nas z tej walki zwolnić, bo wszyscy jesteśmy uczniami Chrystusa, a więc tymi, którzy wybrali Boga i z Bogiem chcą iść przez życie. Na rekolekcjach powinno jaśniej do nas dotrzeć, że jesteśmy pielgrzymami w drodze do domu Ojca. Jak wiemy, Kościół uczy o trzech stopniach przynależności do Kościoła Chrystusa. Kościół uwielbiony to ci, którzy cieszą się już pełnią przebywania z Bogiem, Matką Najświętszą i wszystkimi świętymi w niebie. Kościół oczekujący, czyściec, czy inaczej też mówi się o nim Kościół cierpiący, to ci, którzy za grzechy popełnione na ziemi muszą odpokutować, lecz sami sobie już pomóc nie mogą. Potrzebują naszej pomocy. I wreszcie my, Kościół pielgrzymujący, który dąży do zbawienia. To właśnie ta droga, ta pielgrzymka jest budowaniem domu swojej przyszłości. I żeby przypadkiem się nie okazało, tak jak w tej historii, którą na początku przytoczyłem, jak to rozumieć? W naszym życiu może być tak, że więcej troszczymy się o to, co ziemskie, nie myśląc wcale albo bardzo mało o życiu wiecznym. Lekceważenie jednak, czy zapominanie o życiu duchowym w żadnym wypadku nie oznacza zwolnienia z odpowiedzialności przed Bogiem, jak to życie wygląda. Dlatego też istnieje realne niebezpieczeństwo, że taki człowiek, przekazując budowlę swojego całego życia Bogu, usłyszy słowa: to, co zbudowałeś, nie kwalifikuje cię do mieszkańców nieba. W niebie takie budowle jak twoja nie mają racji bytu.
Siostry i bracia w Chrystusie Panu, to co powiedziałem do tej pory nie jest i nie ma na celu straszenia kogokolwiek, ale jest jedynie próbą stanięcia w prawdzie, że każdy z nas o sobie samym zda sprawę Bogu. I to stanięcie w prawdzie powinno nam na nowo dopomóc ustawić właściwy kierunek, na nowo wzbudzić w nas pragnienie nieba, tęsknoty za przebywaniem w Królestwie Bożym. Ponieważ jestem misjonarzem Świętej Rodziny, a w Świętej Rodzinie jest Jezus Chrystus, jest Matka Najświętsza, ale jest też i Święty Józef. I dlatego tego ostatniego dnia rekolekcji chciałem jeszcze parę słów poświęcić temu wielkiemu patronowi, jakim jest Święty Józef. Bo to pragnienie nieba, to pragnienie przebywania z Bogiem było bardzo silne w życiu świętego Józefa. Dzięki swojej woli, którą w wolności starał się ukierunkowywać na Bożą wolę, stał się wielkim świętym, który zbawił nie tylko siebie, ale oręduje za nami, którzy jeszcze o swoje zbawienie walczą. Co takiego zrobił święty Józef, że doszedł do świętości? To prawda, że opiekował się samym Synem Bożym i Najświętszą Maryją Dziewicą. To jednak, co doprowadziło go do przebywania z Chrystusem w niebie i błogosławionym już tu na ziemi, to wierne wypełnianie swoich obowiązków w codzienności. Tak, bracie i siostro, Pan Bóg nie wymaga od ciebie i ode mnie niczego nadzwyczajnego. On nie chce jakichś wielkich uniesień. On po prostu chce, byś dobrze przeżył, byś dobrze przeżyła swoje życie, będąc dobrym mężczyzną, dobrą kobietą, dobrym mężem, dobrą żoną, dobrym ojcem, dobrą matką, dobrym dziadkiem, dobrą babcią, dobrym synem, dobrą córką, osobą samotną. Tymi, którzy potrafią kochać Boga i bliźniego, a przez to właściwie nieegoistycznie kochają samych siebie. Wreszcie Pan Bóg ci pomoże. To właśnie czynił święty Józef. Kochał Boga i ludzi i potrafił zaufać Bogu, który miał dla niego plan na życie. I dla ciebie, bracie i siostro, Pan Bóg ma wspaniały plan. Tym planem jest plan miłości.
Ewangelie wspominają o świętym Józefie z okazji zaślubin z Maryją, poczęcia Pana Jezusa, spisu ludności, narodzenia w Betlejem, ofiarowania Jezusa w świątyni, pokłonu trzech mędrców, ucieczki do Egiptu, powrotu do Nazaretu oraz przy odnalezieniu dwunastoletniego Jezusa w świątyni jerozolimskiej. Przy publicznym nauczaniu Chrystusa jest jedynie wzmianka o nim. Według podania święty Józef już wówczas nie żył. Miał więc najpiękniejszą śmierć, bo na rękach Jezusa i Matki Najświętszej. Dlatego też dzisiaj jest uważany za patrona dobrej śmierci. Święty Józef był powiernikiem tajemnicy samego Boga, któremu służył nadzwyczaj wiernie. W jego życiu ważna była praca, która uświęca nie przez dokonywanie wielkich rzeczy, ale przez kształtowanie zwyczajnych, ludzkich, prostych cnót, prawdziwych i autentycznych. Święty Józef uczy nas milczenia nawet w sprawach wielkiej wagi. Ewangelie nie zanotowały ani jednego jego słowa, charakteryzując go lapidarnym. Był człowiekiem prawym. Milczenie świętego Józefa jest znakiem służby Słowu, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. On nie mówił, bo stał przed tajemnicą, która go przerastała. Wnikał w nią krok po kroku, a ona ciągle odsłaniała przed nim coś niepojętego. Stać się dla każdego z nas przewodnikiem do Jezusa. Mężczyzn uczy, jak być prawdziwym mężczyzną i silnym ojcem i jak trwać mocno przy Bogu. Pan Bóg nie oszczędził mu trudów życiowych. Możemy sobie wyobrazić, co rodziło się w sercu Józefa, gdy anioł przyszedł do niego. Co czuł w chwili, gdy dowiedział się, że Maryja będzie miała dziecko. Co przeżywał w chwili zagubienia Jezusa. Troskliwy mąż, czuły ojciec, wrażliwy mężczyzna, człowiek niezwykłego zaufania. Jak Abraham zaufał do końca Bogu wbrew jakiejkolwiek nadziei. Jako wierny i roztropny mąż czuwał nad świętą rodziną. Strzegł daru otrzymanego od Boga, otaczając go swoją opieką. Do końca był wierny swojemu powołaniu i z czystym sercem służył Jezusowi i Matce Najświętszej. Był świadomy, kim jest i do czego wezwał go Bóg. Całym swoim sercem i swoim życiem budował dom, którego fundamentem był Bóg. Razem z Maryją wsłuchiwał się w słowo Boga i to dawało im siłę do życia, bardzo często trudnego, i wiarę, której tak bardzo często nie rozumiał.
Święta rodzina, którą wraz z Jezusem i Maryją tworzył święty Józef, powinna być wzorem i znakiem dla wszystkich małżeństw naszych i rodzin. Każda rodzina przecież boryka się z przeróżnymi wyzwaniami i problemami. Święta rodzina pokazuje nam, co jest we wspólnocie rodzinnej najważniejsze i jak przejść przez życie pomimo trudności, często nie znając odpowiedzi na wiele pytań. Wraz z Maryją może być patronem młodych rodzin i ludzi, którzy stają w sytuacji, która ich przerasta, patronem sytuacji trudnych, które nieraz stawiają nas pod murem. Bracie i siostro w Chrystusie Panu, jeżeli nie wiesz, co masz w życiu wybrać, proś o pomoc świętego Józefa. Proś o odwagę i mądrość w podejmowaniu decyzji i wyborów. Proś o siłę w dawaniu świadectwa, w dawaniu innym nadziei, nawet gdy wszystko nie jest tak, jak miało być. W przeciwnościach losu niech Twoim przewodnikiem będzie święty Józef. Prośmy dzisiaj też o świętych mężczyzn, mężów i ojców, tak jak święty patron. Józef, zobaczmy, pomimo swoich marzeń i planów wybiera to, co wskazuje mu Bóg. Tak jak Abraham, który zostawił wszystko i to, co miał, i wyruszył tam, gdzie wskazywał mu drogę Stwórca. Młody Józef, pełen planów, marzeń i projektów na życie, wybiera to, co po ludzku może okazać się klęską. Idzie drogą nie marzeń, ale drogą życia, którą wytycza mu Bóg. Spełnia nie swoje marzenia, ale wolę samego Boga. Każdy z nas ma swoje plany, marzenia dotyczące życia, rodziny, środowiska, pracy, kościoła. Przykład świętego Józefa ukazuje nam potrzebę nieraz rezygnacji z własnych zamiarów, planów, prowadzącą do wyłącznego zaufania Panu Bogu. Zaufania, które trudno podjąć, ale owoce są zbierane przez wieki. Bracia w Chrystusie Panu, bracia i siostry w Chrystusie Panu, święci w niebie to nasi najprawdziwsi przyjaciele, którzy wpatrują się w najświętsze oblicze naszego Boga, ku któremu staramy się zmierzać, krocząc ziemskimi drogami.
Święci wstawiają się za nami u Boga, byśmy bezpiecznie ku Niemu zmierzali. Pomagają nam też, jeśli prosimy o to w codzienności, bo rozumieją nasze zatroskanie o nasze zwykłe ludzkie sprawy, które podejmując z miłością zbliżają nas do Boga. Pamiętajmy zatem również o naszych świętych patronach i patronkach, którzy, jeżeli wzywamy ich wstawiennictwa, nigdy nie odmówią nam swojej pomocy. Czas rekolekcji to czas zatrzymania się nad tym, co doskonale wiemy, ale czas rekolekcji ma być właśnie takim nowym początkiem. Podczas tych kolejnych dni korzystaliście z sakramentu spowiedzi świętej. Mówiłem, jak ważne jest dobre przygotowanie się do spowiedzi świętej. Mówiłem, zachęcałem do pogłębiania naszej wiary, mówiąc, że te kilkanaście minut konferencji, kazania to jest taki impuls, zachęta też do tego, by jeszcze to wszystko w swoim życiu rozwijać, by coraz pewniej stawać się takim człowiekiem wiary. Sakrament spowiedzi świętej jest związany z sakramentem Eucharystii, Najświętszym Sakramentem, bo przecież właśnie tam, oczyszczając się w tym sakramencie, wracamy na nowo do łaski uświęcającej, wracamy do komunii z Bogiem i możemy przyjmować prawdziwego Boga w Komunii Świętej. Dlatego tak ważne jest to życie sakramentalne. Ale chciałbym teraz jeszcze na koniec podkreślić, jak bardzo ważne jest również życie modlitwy. Święty Alfons Maria de Liguori powiedział kiedyś: kto się modli, ten się zbawi. Kto się nie modli, ten się nie zbawi. A ksiądz Jan Berthier, wspominany już wielokrotnie na kazaniach podczas rekolekcji, powiedział, idąc dalej, że modlitwa jest kluczem do nieba. A w innym miejscu ten sam ksiądz Jan Berthier mówi, że modlitwa i sakramenty to dwa skrzydła, które umożliwiają duszy ludzkiej lot do nieba. Dlatego, siostry i bracia w Chrystusie Panu, jeżeli chcemy, tak jak śpiewaliśmy, modliliśmy się przed Ewangelią, być błogosławionymi tymi, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zachowują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości, trzeba nam prawdziwie żyć życiem sakramentalnym, trzeba nam prawdziwie odpowiadać Panu Bogu na Jego zaproszenie do bycia z Nim w komunii. I dlatego zachęcam też do codziennej modlitwy. Większość z Was na pewno tak robi. Ale pamiętacie, jak mówiłem, nie tylko dzieciom, ale też mówiąc o objawieniach La Salette, Matka Boża się pytała: dzieci, czy dobrze się modlicie? A dzieci powiedziały, tak jak to było prawdziwe, nie bardzo dobrze, proszę pani. A Matka Boża mówi: moje dzieci, trzeba się dobrze modlić rano i wieczorem. Jeżeli nie macie czasu, to odmawiajcie przynajmniej Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario rano i wieczorem. I Matka Boża, mówiąc jeszcze o innych sprawach, które znacie, bo już mówiłem, mówiła: przekażcie to orędzie całemu mojemu ludowi, a więc wszystkim odkupionym. Dlatego chciałem jeszcze na koniec podkreślić właśnie tą ważność i potrzebę naszej modlitwy. Bo siostry, bracia w Chrystusie Panu, dzięki modlitwie rozpoznajemy Jezusa Chrystusa i pragniemy, by nas prowadził do nieba, którym jest On sam. Przez modlitwę odnajdujemy życie, które, którego szukamy, a które może dać nam tylko Chrystus. To On jest drogą, prawdą i życiem. Bez modlitwy nie ma zbawienia. To pewna prawda. Sposobem na otrzymanie łaski jest modlitwa. Jezus mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić. Mówi: proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Jeżeli nie będziecie prosić, nie spełni się wam. Potępieni w piekle nie modlili się i dlatego są straceni na zawsze z powodu zaniedbania modlitwy. Święci są w niebie dlatego, że się modlili. Modlitwa, oto nasz wielki obowiązek. Oto w czym wybrańcy Boży znaleźli już tu na ziemi siłę i pociechę. Modlitwa, mówił święty Jan Vianney, jest przedsmakiem nieba, to miód spływający na duszę. Troski topnieją w czasie modlitwy niczym śnieg na słońcu. Jeden z wielkich ludzi dwunastowiecznej Hiszpanii, wcześniej obojętny na Boga i wiarę, po swoim nawróceniu powiedział: sądzę, że ci, którzy się modlą, czynią więcej dla świata niż ci, którzy walczą. I jeżeli świat miewa się co, coraz gorzej, to dlatego, że więcej jest bitew niż modlitwy. Sądzę, że gdyby przez jedną, modlit- przez jedną godzinę, jeden dzień ziemia nie wysyłała w stronę nieba żadnej modlitwy, ten dzień byłby dniem ostatnim, ostatnią godziną wszechświata.
Dlatego Matka Boża w tak licznych objawieniach prosi o nawrócenie, ale prosi szczególnie o modlitwę i prosi szczególnie o modlitwę różańcową. Zachęcam każdego z Was tutaj obecnych, uczestniczących w tych rekolekcjach, aby przynajmniej, niektórzy na pewno i cały różaniec i więcej, ale jeżeli ktoś się nie modli jeszcze na różańcu, aby przynajmniej jedną dziesiątkę różańca każdego dnia poświęcił, ofiarując za siebie, za swoich bliskich, za Kościół Święty. Matka Boża o to prosi, bo wie, że różaniec jest potężnym narzędziem w drodze do przemiany, w drodze do Jezusa. Jeżeli będziemy trzymać się Matki Bożej, jeżeli będziemy jej posłuszni, to ona nas do tego Jezusa zaprowadzi. Mówię to też, bo niektórzy są tak zatroskani o dzieci i młodzież. Jeżeli będziemy poświęcać ich właśnie modlitwie różańcowej w sposób szczególny, to na pewno też będą zawsze w życiu szli właściwymi drogami, drogami, której pragnie ich prowadzić Bóg. Amen.